Jeżeli chcecie kupić tanie końce przez PSC, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMY, to dostaniecie 5% końców więcej. Polecam. Siemanko z tej strony Kamyk. i widzę Was w kolejnym odcinku English Power. Znacie już mój skład, bez problemu go kojarzycie. Tak właśnie się on prezentuje ze staridżem. No znacie tutaj wszystkich, nie będę wam wymieniał. Jesteśmy w lidze numer 3, mamy dwa zwycięstwa, dwie porażki, więc dzisiaj mam nadzieję dołożymy dwa zwycięstwa. No i zobaczymy jak pójdzie nam to dalej i kogo tutaj trafimy, no bo wiadomo Yanga byśmy chcieli trafić, wiadomo może benca. Em, czy kogoś na napad? Wątpię, em, no ale zobaczymy, kto się trafi. Byle by wygrywać te spotkania, zobaczmy. Rapid, nasz pierwszy przeciwnik: Mafio, Mafio i si, Mafiosi Dubia. No tak, Iguain, Dumbia, Quadrado, Tevez, em, Mertens, em, no, Vidal do tego z, bu, bl, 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 z Kielinim, em, Florenzi, Evra e, Bonucci i Handanowicz. Chyba bez pomyłki powiedziałem to. Przejdźmy do meczu. Okej, okay, dwójka Agbon Lahore dostaje piłkę i oczywiście to wykończy. Nie, Bramkarz broni, ależ zmarnowana sytuacja. Na początku tego spotkania dobra piłka, no ależ to łokciem wybronił. No i niestety nie ma Bramki, a ładnie piłkę wyłożył Daniel Starycz. Jeszcze dośrodkowanie, próba z główki jeszcze Bertrand będzie próbował z daleka. Bertrand, piłka spada pod nogi jakiegoś naszego zawodnika, ale nic się z tego, nic się z tego nie wynika. Znowu Agbon Lahore, ale ładną piłkę dostał teraz Agbon Lachor, No musiał to już wykorzystać. Gabriel Agbon Lachor, Który raz rozpoczynał strzelanie w odcinku, to nawet Wam nie wspomnę. E, żeby to policzyć, byłoby ciężko. Nie wiem, ile jest odcinków, ale tak długo chyba jak on jest u nas w składzie, i tyle, ile jest odcinków po tym, jak on jest, to po prostu wszystkie e, spotkania się rozpoczynają właśnie w ten lub bardzo podobny sposób. Jeden do zera, Gabriel Agbon Lachor. Gabriel Agbonachor, kolejna piłka. Fake shot Gabriel... O, już się pomylił! Ja też... Ach, źle to na fadzie zrobiłem już. Nie wiedziałem później co zrobić. Mój błąd, ale też no, mógł lepiej to wyko wykończyć. Gabriel Agbonahor. Agbonahor, gol dobitka, nie ma spalonego, jest gol. Po strzale Agbona do piłki dopada Daniel Staricz, strzelona 2 do 0. Uhu. Uhu, że tak powiem. No dobry strzał, ale dobitka z główki perfekcyjna. 2 do zera, Oho, jest Daniel Staric, sam Daniel Staric, Daniel Staric, Daniel Staric 3 do zera, ależ to zrobił, ależ miał kontrolę nad piłką. 3 do 0, 21 minuta, eee, i to jest moim zdaniem po meczu. Zobaczcie, tu kontrola piłki, tutaj szybki dribbling, przejście lewa, prawa noga, kurde, kontrolował to, i Bramkarz nawet się nie rzucił. 3 do zera w 20 minucie, no to jest już knockout. Gabriel Akbon Lahore -Lahor, 4 do 0 i on słucha was, waszych lajków pod tym odcinkiem. Naprawdę dawajcie lajki, bo to widziałem, że na filmie dużo pomaga też. Ehm, I kółeczko się świeci to od nasza Rage Pit w 35 minucie. Coś takiego: 4 do 0. Poklepali chłopaki, dobry mecz rozegrali. Ehm, no i to jest najważniejsze: 4 do 0. Easy Złoty Zawodnik z Anglii. Pyk! Kogo my tu mamy? Czontery, hmm, hmm, hmm. niby toc, niby toc. Jest jeszcze i kurde, też ciekawa opcja. Ha, ha Lalana. Terego, no niby, nie, no mam tych obrońców. Chyba wezmę, wezmę Runeja. Ehm, gdzie go, gdzie by go postawić? Może zmienię, zmienię formację, jakąś więcej środkiem pola zagram. Ja potrzebuję tak naprawdę pełnego pomocnika i lewego pomocnika, to jest pytanie. Bez Maruneya, bez Maruneya. Troszeczkę pomieszałem w zespole i zrobiłem coś takiego. Nie wiem jak to się sprawdzi, zobaczymy. Z tyłu dałem Milchera, no nie ma on najwyższej obrony, ma za to sporą fizykę 81, no i innych no nie mógłbym postawić. Y Zobaczymy, jak runę się tutaj spisze, tylko zastanawiam się, czy go nie zamienić, tak to zrobię. Tak też zrobię, wszyscy 10 zgrania, no bo ta sama Liga, ta sama narodowość. W każdym razie, zobaczymy, jak war formacja spisze się w Lidze Trzeciej. Jest i nasz przeciwnik, w gra formacją 4-1-1, 84 zgrania, ocena, a nie zgrania, i co my tu mamy? BVB prawie cały, oprócz bramkarza, no i lewej obrony, tak to BVB wszędzie jest, no... Bo, boję się Obama Yanga, chociaż ma jako środkowego pomocnika Kubę błyszczykowskiego. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może jakiś fan. E, f, bo, bo, bo Polaka tak na środku pomocy, no kogo, kogoś by tam można innego chyba zmieścić. No nie wiem, w każdym razie Wembley Stadium lecimy z koksem, zobaczymy jak nasza formacja się spisze. Oho, on, on ho, zrobiłeś głupo. nie ktoś mi powie, że ten o Onuhoa jest naprawdę zajebistym środkowym obrońcą. To po prostu wyśmieję. Zobaczcie. Ach, te błędy animacji też robią swoje, no fatalnie. Johard tego nie broni, w drugiej minucie przegrywam. Uuu, Agbon Lahore. Podanie do tyłu, gol. Jeden. Nie! Spalony! Jakim cudem? Przecież piłka wyznaczali linię spalonego. Halo! ja. Uho, Runej. Ładne zgranie, Agbon Lahore, ależ klepa chłopaków, jeden do jednego, no i teraz jak Agbon Lahore już strzelił, nie ma możliwości w ogóle spalonego, bo, bo jeszcze chyba za obrońcami nawet był, no ale klepa poszła świetna z pierwszej piłki odegranej Runeja, no i pierwsza asysta Runeja w naszym klubie ładnie włączył się do akcji, no i możemy cieszyć się z wyrównania. Oho, Daniel Staric, czyżby jego, ależ obrona, kto? Jezu, Manu Neuer, ty w życiu u mnie tak nie broniłeś. Jest 2 na 1. I Staric... Nie, no nie. Nie chce piłka wpaść za, za żadne skarby do tej bramki. W piłce. Wayne Runej ma uderzenie. Ale jeszcze piłka spada pod nogi Staricza. Nie było faulu. Jeszcze Runej. Strzał i obrona. No nie chce wpaść ta piłka. Cokolwiek bym robił. Nie chce paść. Nasz nowy kapitan, no kurde, nie może... Nie może strzelić. O, ależ obrona. Ale sklepem chłopaki. Odegranie piętą, runej! Nie! Nie chcą trafić w tą bramkę czy co? Kto im za to płaci? Takie klepy odchodzą i oni nie chcą strzelać. To są statystyki pierwszej połowy. No po prostu nie wierzę w to. Dziesięć strzałów, siedem celnych i to naprawdę dobrych strzałów. Jest jeden do jednego. No nie... Mu nie, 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 nie. Co? Ja pierdolę! To ja, z... ja Nie wierzę w to <laughs> Nie to ja, ja nie wiem, czy śmiać się, czy płakać, naprawdę. Widzieliście co robiłem, co wyczyniałem, żeby strzelić bramkę. Koleś bierze, dotyka piłki i piłka wpada do bramki. Daniel A jak chor przejmij, to teraz musisz to strzelić. Oj Jak! To chuja Wacława! No. Runej? Nie, no w środek bramki. Co oni do ruch? Co oni robią? No, teraz. Nie, no ja po prostu nie wierzę w to. Ja nie wierzę w tą grę, naprawdę. Ciężko mi uwierzyć w takie coś. No przecież to jest faul. To jest faul. No, On zatrzymuje mi zawodnika. Halo. O co chodzi w tej grze? No, teraz, Agbon lachor proszę cię. Jezus, Maria. w końcu 2 do 2. Po prostu ja się tu zaraz popłaczę, nie? Serio, młodzień, aż mi nos swędzi, będę zły. No, w końcu runej znalazł to miejsce. No, i w końcu. Pewnie bym podał Stalidzia, to by nie trafił na pustą. Dobrze, że tak się to skończyło. 2 do 2. No, Wilsher, zrób coś porządnego. Dobrze, Wilsher, brawo. Brawo, Wilsher, rozegranie. Strzał, gol, Nie spalony! Ja pierdzielę! Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Tak, runej... Brawo! Brawo, runaj! Proszę cię! Nie! Nie! Nie, nie! Wstawaj! Nie! O mój, jak mogłem z krakim kolesie zremisować! Ja pierdzielę! Po prostu to jest niepoważne to jest niepoważne, nie, nie po prostu. Czuję się jakbym przegrał i to z 7-0. Albo i 8. Po prostu dostałem szmatą w pysk od EA. No tutaj nie, nie po prostu. To jak bramki straciłem, to jak, a, ile miał, czekajcie, sprawdźmy, ile miał e, obron, e, czekajcie, gdzie to będzie, e, obronione strzały. Hard 5. 14, no to chyba wiele tłumaczy. Tak, jeden strzał celny przeciwnika. 11 moich, 2 do dwóch. Ok, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy 10 punktów. Co nie wróży wróż najlepiej, muszę wszystko wygrać, żeby mieć mistrzostwo. Ale do awansu wystarczą 3 zwycięstwa. Będzie ciężko, powalczymy. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Nara.